We continue today with our study on all that Jesus taught.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus. I tak jak już wielokrotnie to powtórzyłem, zajmujemy się tym tematem, ponieważ to było ostatnie przykazanie, które Jezus zostawił swoim apostołom, zanim odszedł do nieba.
And as I've been saying repeatedly, the reason why we study this is because this was the last commission that Jesus gave to his apostles before ascending to heaven. He told them in Matthew 28, verse 20, to teach people to obey or do or observe everything that I commanded you, and lo, I'm with you always, even to the end of the age.
W Ewangelii Mateusza w 28 rozdziale i 20 wierszu Jezus nakazał swoim uczniom, by nauczali czynić, wykonywać to wszystko, co Jezus im przekazał.
Remember that promise to be with us always to the end of the age is given specifically to those who teach others to do everything that Jesus commanded.
A Jezus obiecał, że będzie z nimi do końca wieków. I wierzę, że ta obietnica obecności Jezusa do końca wieku dotyczy tych, którzy nauczają, by czynić wszystko, co Jezus przykazał.
And so that's why it's important for us to go through the Gospels to discover all that Jesus taught.
Dlatego ważne jest, byśmy czytali Ewangelię i przyglądali się wszystkiemu, czego Jezus nauczał.
Otherwise, we do not know. And if we don't know it, we won't be able to do it ourselves,
W innym wypadku nie będziemy wiedzieć, co mamy robić i też nie będziemy w stanie nauczać innych.
and then we won't be able to teach others.
I podkreślam też różnicę między uczeniem ludzi czegoś, a uczeniem czynić coś.
There's a difference between teaching people something and teaching people to do something. When we teach people to something, it is just like explaining something on the blackboard.
Kiedy kogoś czegoś uczymy, to możemy zrobić wykres na tablicy i jesteśmy w stanie opisać na tablicy technikę pływania, sami nie umiejąc pływać.
You can teach swimming on a blackboard without knowing swimming yourself. But to teach people to do would be actually go to the river and show them how to swim.
Ale uczymy ludzi coś robić, gdy zabieramy ich nad rzekę i rzeczywiście tam pływamy razem z nimi.
So when Jesus told us to teach others to do, it means we should be able to do it ourselves first.
Gdy więc Jezus mówi nam, byśmy szli i uczyli innych robić, to my najpierw sami to musimy umieć robić. I to jest zasada, według sam Jezus postępował.
And that's the principle on which Jesus himself lived. If you see Acts chapter 1 and verse 1, it says there in Acts 1 verse 1 that the first account, which is the Gospel of Luke, Luke wrote first before he wrote Acts of the Apostles.
W Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale, w pierwszym wierszu czytamy, że Łukasz opisał wszystko, co Jezus czynił i czego nauczał w swojej pierwszej księdze, gdyż najpierw Łukasz napisał Ewangelię, a później Dzieje Apostolskie.
He tells Theophilus the title for that Gospel of Luke is All That Jesus Began to Do and Then to Teach.
A więc Jezus najpierw coś czynił, a potem tego nauczał.
So he first did and then taught.
I gdyby Łukasz miał zatytułować Dzieje Apostolskie, to zatytułowałby je Wszystko to, co Jezus dalej czynił i czego nauczał.
And if Luke were to give a similar title to the Acts of the Apostles, it would be All That Jesus Continued to Do and to Teach.
W Ewangelii Łukasz opisał, co Jezus zaczął czynić i nauczać, kiedy był w swoim fizycznym ciele na ziemi, a w Dziejach Apostolskich Łukasz opisuje, co Jezus dalej czynił i czego nauczał w swoim duchowym ciele.
Luke's Gospel was what Jesus began to do and to teach in his physical body, and Acts of the Apostles is what Jesus continued to do and teach in his spiritual body. Again, the doing must come first.
I ponownie czynienie musi być na pierwszym miejscu. Pamiętając o tym, kontynuujemy nasze rozważanie Dotarliśmy już do końca 10 rozdziału Ewangelii Mateusza, a dzisiaj przechodzimy do 11 rozdziału.
So keeping that In mind, we continue with our study. We reached the end of Matthew 10 in our last episode, and now we come to Matthew chapter 11 and verse 1.
W pierwszym wierszu czytamy, że Jezus po udzieleniu wskazówek swoim 12 uczniom, i o tym mówiliśmy we wcześniejszych wykładach, Jezus odszedł stamtąd i poszedł nauczać i głosić dobrą nowinę w okolicznych miastach.
And it says here that it came about that when Jesus had finished giving instructions to his 12 disciples, and that's what we studied in our last couple of sessions, he departed from there to teach and preach in their cities.
Widzimy, jak Jezus niestrudzenie wykonuje swoją służbę w ciągu tych 3,5 roku ziemskiej posługi.
We see something of the tireless nature with which Jesus served during those 3.5 years ministry. He never took a vacation, constantly on the go, burdened to complete the ministry the Father had given him complete on this earth.
Nigdy nie pojechał na wakacje, ale ciągle był w drodze. Pragnął dokonać wszystkiego, z czym Ojciec go posłał. I każdy prawdziwy sługa Boga będzie miał tą samą pasję.
And every true servant of God will have that same passion.
Jezus naucza nas przez swoje życie, byśmy niestrudzenie służyli Bogu.
Jesus taught us by his life to be tireless in our service for God. It says he went about teaching and preaching in all the cities.
Czytamy, że chodził, nauczając i głosząc dobrą nowinę po okolicznych miastach.
Then we read when John the Baptist was in prison and he heard about the works of Christ, he sent word to his disciples.
I dalej czytamy, że gdy Jan został uwięziony, usłyszał o dokonaniach Chrystusa i posłał do niego swoich uczniów.
He said, "Are you the expected one, or shall we look for someone else?"
I zapytał, czy to ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też mamy spodziewać się innego? To jest ciekawe, ponieważ dalej Jezus mówi o Janie, że to największy człowiek, jaki urodził się z kobiet i to największy prorok, jaki pojawił się do tego czasu.
This is interesting because later on Jesus says that John the Baptist was the greatest man born of women and the greatest prophet ever up until that time. And yet, this man who was the greatest prophet had doubts about the Christ, whether Jesus was the Messiah, even though he had seen those supernatural signs
A jednak ten wielki prorok miał chwilę wątpliwości, czy Jezus jest Mesjaszem, chociaż był naocznym świadkiem tych cudownych wydarzeń, które miały miejsce podczas chrztu Jezusa. Duch Święty zstępujący w postaci gołębicy i głębokie przekonanie w duchu, że to jest Baranek Boży, który gładzi grzech świata.
at Jesus' baptism, the dove coming down, the voice from heaven, the sense in his own spirit that this is the Lamb of God who will take away the sins of the world.
Skąd więc pojawia się ta wątpliwość w umyśle Jana?
So why did this doubt come into John's mind? First of all, remember that he was under the old covenant.
Po pierwsze, pamiętajmy, że on żył pod Starym Przymierzem.
We cannot compare ourselves with him because in the new covenant we have the Holy Spirit and we have many privileges which people under the old covenant just didn't have.
Nie możemy porównywać się z nim, ponieważ w Nowym Przymierzu Duch Święty mieszka w nas i mamy dostęp do wielu przywilei, do którego ludzie w Starym Przymierzu nie mieli dostępu, a więc nie powinniśmy się porównywać z nim.
So we're not here to compare ourselves with him. But the reason is that when John was in prison, he expected Jesus to be able to deliver him.
Ale najwyraźniej, gdy Jan znalazł się w więzieniu, oczekiwał, że Jezus go wyzwoli.
He expected God to deliver him from prison
Myślał, że Bóg wyrwie go z więzienia, ponieważ on wiernie pełnił swoją służbę.
because he had faithfully fulfilled his ministry.
Dlaczego więc Bóg pozwalał, by on tkwił w więzieniu?
Why was God allowing him to be in prison?
Apostoł Paweł nie zadawał takich pytań, gdy sam znalazł się w więzieniu.
Paul never had that type of question when Paul was in prison.
Piotr nie zadawał takich pytań, gdy on znalazł się w więzieniu.
Peter didn't have that type of question when he was in prison, not because they were better than John the Baptist,
Nie dlatego, że byli lepsi od Jana Chrzciciela, ale dlatego, że mieli Ducha Świętego.
but because they had the Holy Spirit.
Dlatego nigdy nie powinniśmy porównywać się ze starotestamentowymi świętymi prorokami, gdy widzimy, jakie błędy popełniają, tak jak Dawid, który popełnia cudzołóstwo.
And that's why we must never compare ourselves with Old Testament saints and prophets when we see the mistakes they made, even David committing adultery. Remember, He was under the old covenant.
Pamiętajmy, że to miało miejsce w Starym Przymierzu.
Many Christians don't understand the distinct difference between old covenant and new covenant.
Wielu wierzących nie rozumie wielkiej różnicy między Starym Przymierzem a Nowym Przymierzem.
Privilege we have of being filled with the Holy Spirit today from within, which they never had in the old covenant.
Przywilej bycia napełnionym dzisiaj Duchem Świętym, jakiego nie mieli ludzie żyjący pod Starym Przymierzem.
Even John the Baptist was filled with the Spirit from his mother's womb.
Nawet Jan Chrzciciel, który, jak czytamy, był wypełniony Duchem Świętym już w łonie matki, to jego doświadczenie polegało na tym, że Duch Święty spoczywał na nim, a nie zamieszkiwał w nim.
It was only upon him. The Spirit of God was upon John, but not within. Today we have the Spirit within. The old covenant, there was a veil between the soul and the spirit.
My natomiast jesteśmy zamieszkani przez Ducha Świętego wewnątrz.
So the Spirit could not penetrate through that into man's spirit and dwell within.
W Starym Przymierzu Duch Święty nie znajdował się wewnątrz ludzi, ale Duch Święty spoczywał na ludziach i przepływał jakby przez nich.
The Spirit could only be upon people and flow over them and be a blessing perhaps to thousands.
Także Jego błogosławieństwo mogło dotykać tysięcy, ale w Nowym Przymierzu ta zasłona między duchem a duszą została zerwana i Duch Święty może zamieszkiwać we wnętrzu człowieka, w duchu.
But in the new covenant, the Spirit comes because the veil has been rent between the soul and spirit. Man can have God dwelling right within his spirit. And from within, from the innermost being, the rivers of living water flow.
I te rzeki żywej wody płyną z wnętrza człowieka.
That's the difference. So we read here that John the Baptist had this doubt because the Spirit was not within him.
To jest wielka różnica. Dlatego Jan Chrzciciel miał te wątpliwości, ponieważ Duch Święty nie mieszkał w nim.
And so he wondered, why am I still in prison? I'm supposed to be the forerunner of Christ, and I want to complete my ministry.
Jan zastanawiał się jako poprzednik Jezusa, w jaki sposób może dokończyć swojej służby.
He didn't realize that he had completed his ministry.
Nie był świadomy, że już zakończył swoją służbę. Gdy więc posyła uczniów z tym pytaniem do Jezusa, czy naprawdę jesteś Chrystusem?
And so when he asked this question to Jesus, are you really the Messiah?
Jezus nie odpowiada, przypominając Janowi, nie pamiętasz, co widziałeś podczas chrztu?
Jesus doesn't say to him, don't you remember what you saw at the baptism?
Jezus rozumie to zmaganie, jakie było udziałem ludzi w Starym Przymierzu.
No.
I mówi, idźcie i donieście Janowi o tym, co widzicie i słyszycie.
He understands the struggle people under the old covenant had. And he says, go and report to John what you hear and see, how the blind receive sight, the lame are walking, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them.
Niewidomi odzyskują wzrok, kulejący chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, a ubogim głoszona jest dobra nowina.
That's the greatest of all, in ascending order, blind receiving sight, the lame walking, the lepers cleansed, the deaf hear, and the dead are raised up.
To jest największe, co mogło się wydarzyć. Mamy tutaj rosnącą skalę wartości od niewidomych, którzy odzyskują wzrok, kulejących, którzy chodzą, trędowatych, którzy doznają oczyszczenia, głuchych, którzy słyszą, umarłych, którzy zmartwychwstają i wreszcie ubogich, którym głoszona jest dobra nowina.
And greatest of all, the poor have the gospel preached to them. So the Lord was saying, here are the signs that prove that I am the Messiah.
I to jest najwspanialsze. A więc Jezus wskazuje na znaki, które dowodzą, że On jest Mesjaszem.
And so we see clearly that all these signs mentioned in verse 5 are not necessarily to be repeated throughout the Christian era, that throughout 2,000 years, Christians would go around giving all blind people sight and making all deaf people hear and make all lepers cleanse all lepers and raise all dead people.
I to nie oznacza, że te znaki, o których czytamy w 5. wierszu, będą miały miejsce przez całą erę chrześcijaństwa, że przez 2000 lat chrześcijanie będą przywracać niewidomym wzrok, przywracać wszystkim głuchym słuch, oczyszczać trędowatych z trądu i wskrzeszać z umarłych.
That's not the meaning. These were specific signs that were meant to endorse the fact that Jesus was the Messiah himself.
Nie takie jest tego znaczenie. Raczej to były znaki,
He makes it very clear here.
Because that was the question, how do we know you're the Messiah?
dowodzące, że Jezus jest Mesjaszem.
It's important for us to understand what Jesus was teaching here so that we don't live under the false illusion that a lot of Christians live today, that every single Christian who is sick must be healed.
I to jest ewidentne, ponieważ Jezus odpowiada na to pytanie Jana, czy On jest Mesjaszem. To niezwykle ważne, byśmy rozumieli, czego Jezus tutaj naucza, tak aby nie żyć w jakiejś duchowej iluzji, w jakiej żyje dzisiaj wielu chrześcijan, że każdy chory chrześcijanin musi być uzdrowiony.
It doesn't work, and preachers who preach that are leading others into a deception. So remember, these were the signs that endorsed the fact that Jesus was the Messiah.
To tak nie działa i ci, którzy tego nauczają, zwodzą innych ludzi.
And then he goes on to say in verse 6, blessed is he who keeps from stumbling over me, who doesn't get offended
Pamiętajmy, że te znaki dowodziły, że Jezus jest Mesjaszem. I dalej w 6 wierszu Jezus mówi, że szczęśliwy jest ten, kto się do mnie nie zrazi, kto się mną nie zgorszy tym, co Jezus robi lub czego nie robi.
with something I do or don't do. It's very easy for Christians to be offended. They expect God to do something and he does not do it.
Wielu chrześcijan potyka się i zraża się, gdy Bóg czegoś nie robi, czego oni się spodziewają, czy czego chcą.
For example, here in John the Baptist's case, he was expecting Christ to deliver him from prison. It didn't happen as he anticipated or expected.
Tak jak na przykład Jan Chrzciciel mógł oczekiwać, że Jezus wyzwoli go z więzienia, ale tak się nie stało i mógł czuć się rozczarowany i być może nawet zrażony.
He was disappointed and offended perhaps. And it's in this connection that the Lord is saying, blessed is he who never gets offended.
I w odniesieniu do tego Jezus mówi, że szczęśliwy ten, kto się mną nie zrazi.
It's one of the things that Jesus taught we need to practice in our own life, that whether God does not do what we expect or does something which we don't expect, that we don't get offended because we believe that He is sovereign and He knows what is best for us.
To jest jedna z rzeczy, które Jezus nauczał i to musimy czynić w naszym życiu. Jeśli Bóg nie zrobi tego, czego się spodziewamy, albo zrobi coś, czego się nie spodziewamy, nie powinniśmy się zrażać, ale rozumieć, że On jest suwerenny i On wie, co jest dla nas najlepsze, a my tego nie wiemy, ale On wie, co jest najlepsze i On uczyni to, co jest najlepsze dla Jego dzieci.
We don't know it ourselves. He knows what is best, and He will do what is best for His children. And then, as they were going away, in Matthew 11:7, then Jesus began to speak to the multitude about John and said to them, what did you go out into the wilderness to look at?
I w 7 wierszu czytamy, że gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustkowiu?
Were you looking for a reed shaken by the wind, unsteady sort of person, like many preachers are?
Trzcinę kołysaną przez wiatr? Jakąś niestabilną osobę? Tak jak wielu kaznodziejów pochyla się w tą stronę, w którą wieje wiatr.
They bend in whichever way the wind is blowing.
I Jezus pyta, czy coś takiego poszli oglądać?
And the Lord was saying, is this that type of person you went to see?
Co wskazuje na to, że Jezus krytykuje kaznodziejów, którzy są poruszani przez wiatr opinii publicznej.
You may have seen many preachers, he says, he implies, who are moved by the wind of public opinion.
Kiedy ludzie czegoś pragną, to kaznodzieje w tym kierunku się nachylają.
People are craving for something.
Dzisiaj dużo się mówi o kościołach przyjaznych poszukującym i mówią, że w ten sposób wypełniają poselstwo Jezusa, by być przyjaciółmi grzeszników.
They read news that way. Today we read of seeker-friendly churches. And they are trying to say that they are
Ale nie stajesz się prawdziwym przyjacielem grzeszników, idąc na kompromis ze swoimi przekonaniami.
fulfilling Christ's ministry of being the friend of sinners. But you don't become the friend of sinners by compromising your conviction.
Wtedy wcale nie jesteś ich przyjacielem, ponieważ nie wyzwalasz ich z ich grzechu i nie prowadzisz do świętości.
Then you're not a friend of sinners at all, because you don't deliver them from their sin and their holiness. So seeker-friendly churches and seeker-friendly attitudes result in compromise of our conviction.
To współczesne, przyjazne nastawienie do szukających bardzo często prowadzi do kompromisów z naszymi własnymi przekonaniami i stajemy się jak trzcina na wietrze.
And we become like reeds that are swaying with the wind.
Kiedy wiatr wieje w lewo, pochylamy się w lewo, a gdy wiatr wieje w prawo, pochylamy się w prawo.
The wind goes to the left, we move to the left. The wind goes to the right, we move to the right.
I widzimy tego mnóstwo dzisiaj.
And we see so much of that today.
Widzimy ludzi, którzy Tracą nad sobą kontrolę i padają na ziemię i śmieją się.
We see, for example, a Crazed suddenly beginning people falling down on the ground and laughing uncontrollably.
I inni kaznodzieje to obserwują i dochodzą do wniosku, że to działa na ludzi, więc mówią, zróbmy to samo w naszym zborze.
And then other preachers see it and say, hey, this is the way things are going. So we better manipulate and produce that in our congregation as well.
A potem widzą, że ktoś nakłada na kogoś ręce i przewraca go na ziemię.
And then after a while, you see someone laying hands on somebody and pushing them down somewhere, usually in the West somewhere.
Najpierw to dzieje się na zachodzie, a później w krajach trzeciego świata ludzie to naśladują.
And then you find in many third world countries, people begin to imitate that.
I myślą, że tak muszą postępować i to przyniesie im popularność.
Say, this is the way we should be doing it. This is the way for popularity.
Albo słyszą, jak ktoś naucza Ewangelii sukcesu albo o cudownym uzdrowieniu.
Or you hear someone else talking about prosperity gospel or healing.
I mówią, a, to o tym teraz trzeba głosić.
They begin to think, okay, that's what we should be preaching now.
I pochylają się w tą stronę. To nie są Boży prorocy.
And then they begin to sway that way. These are not prophets of God.
Raczej to są ci, którzy łechcą swędzące uszy, głoszą poselstwo, by podobać się ludziom.
These are people who preach to those who want their ears tickled, seeker-friendly people, and messages which are meant to please man.
Apostoł Paweł w liście do Galacjan w pierwszym rozdziale i 10 wierszu mówi: jeśli chcę podobać się ludziom, to nie będę w stanie być sługą Chrystusa.
The Apostle Paul said in Galatians 1 verse 10, if I seek to please men, I cannot be the servant of Christ.
Bardzo ważne, byśmy o tym pamiętali. Kiedykolwiek próbuję przypodobać się ludziom, nie będę prawdziwym sługą Jezusa Chrystusa.
Very, very important to remember that. If I ever seek to please human beings, I can never be a servant of Jesus Christ.
To fundamentalna zasada. Nie tylko będę złym sługą czy słabym sługą, ale w ogóle nie będę służyć Chrystusowi.
It's a fundamental principle. It's not that I can be an inferior servant, cannot be a servant at all. A man has to choose when he wants to preach God's word, whether he's going to be a servant of God or a servant of people.
Człowiek musi podjąć decyzję, gdy chce głosić Słowo Boże. Czy będzie służył ludziom, czy będzie służył Bogu. Nie możesz być jak trzcina miotana przez wiatr.
You should not be like a reed swayed by the wind or shaken by the wind.
Bóg szuka ludzi, którzy stoją prosto jak drzewo mocno zakorzenione w ziemi, którego nawet wielka burza nie ruszy z miejsca.
God wants people who are upright, like firm trees rooted in the ground, even a storm will not shake.
A więc Jezus pyta, czy poszliście słuchać jednego z waszych kaznodziei, którzy przemawiają w waszych synagogach, gdy poszliście na pustynię?
And so Jesus says, did you go out to see one of these regular preachers that you're seeing in your synagogue out there in the wilderness? No, not at all.
Jeśli nie, to co poszliście tam zobaczyć?
Then what did you go out to see?
Czy poszliście zobaczyć człowieka ubranego w miękkie szaty?
Did you go out to see a man dressed in soft clothing? Because all those who wear soft clothing are in king's palace.
Bo ci, którzy noszą miękkie szaty, mieszkają w królewskich pałacach.
In other words, he said, did you expect to go and see a preacher who's dressed in the latest style,
Innymi słowy, czy poszliście zobaczyć kaznodzieję, który jest ubrany w najmodniejsze ciuchy, markowy garnitur czy inne bardzo drogie ubrania, wykonane przez najlepszych krawców?
branded suits, very expensive clothes made by the most expensive tailors? He said, these people are not true servants of God.
Tacy ludzie nie są prawdziwymi sługami Boga.
They just collect tithes from the poor people, buy expensive clothes and cars and houses for themselves.
Oni jedynie gromadzą dziesięciny od biednych ludzi i za to kupują swoje drogie ciuchy, samochody, domy, ale to nie są prawdziwi Boży prorocy.
He said, those are not true prophets. There are plenty of them today. We need these warnings today about what Jesus considered to be the mark of a true prophet.
A dzisiaj jest ich mnóstwo i potrzebujemy dzisiaj słyszeć te ostrzeżenia.
But what did you go out to see?
Jakie cechy powinien mieć Boży prorok według Jezusa?
Did you see a prophet? Well, I'll tell you something.
Cóż więc poszliście zobaczyć?
Yes, but one who is more than a
Proroka? Tak, powiem wam, nawet więcej niż proroka.
prophet. Jesus referred to Jesus John the Baptist as someone who is more than a prophet.
To niezwykłe, że Jezus, odnosząc się do Jana Chrzciciela, mówi, że on był kimś więcej niż prorokiem.
In the Old Testament, the prophet was the greatest
W Starym Przymierzu prorok był największym sługą, który wyrażał umysł Boga.
servant of God who expressed God's mind. What does it mean to be greater than a prophet?
A cóż to znaczy być większym niż prorok?
He says, because this is the one about whom it is written, I send my messenger before my face, who will prepare your way before you.
Bo oto o nim napisano, oto ja posyłam przed Tobą mojego posłańca, który pójdzie przed Tobą i utoruje Ci drogę.
Wszyscy prorocy zapowiadali przyjście Chrystusa, ale Jan Chrzciciel był wyjątkowy.
All the prophets prophesied about the coming of Christ, but John the Baptist was unique.
On przyszedł tuż przed samym Mesjaszem, aby utorować mu drogę.
He came to actually prepare the way just before the Messiah.
Był ostatnim prorokiem Starego Przymierza i miał wyjątkowy przywilej przygotowania drogi na przyjście Mesjasza.
He was the last prophet of the Old Covenant and had the unique privilege of preparing the way for the arrival of the Messiah, because he's the one who preached, repent, for the kingdom of heaven is now at hand.
To on zwiastował pokutę poprzedzającą bliskie przyjście Królestwa Niebios. Żaden inny starotestamentowy prorok nie zapowiadał Królestwa Niebios.
None of the Old Testament prophets preached the kingdom of heaven.
Oni głosili ziemskie królestwo.
They preached the kingdom of earth.
Jeśli będziecie szanować Boga, to On da wam ziemię Kanaan, wyratuje was z ręki waszych ziemskich wrogów, zabije olbrzymów w Kanaanie, da wam deszcz z nieba, zaopatrzy was i uzdrowi was.
That if you honor God, God will give you the land of Canaan, and he will deliver you from your earthly enemies, and he will kill the giants in Canaan, and he will give you rain from heaven, bless and prosper you, and he'll heal you of your sicknesses.
O takich rzeczach prorokowali prorocy Starego Testamentu.
These are the things the Old Testament prophets prophesied.
A Jan Chrzciciel głosił Królestwo Niebios.
But John the Baptist heaven.
On wzywał do pokuty, do odwrócenia się od tych ziemskich rzeczy.
You got to repent, you got to turn around from living for these earthly things.
Coś nowego nadchodzi, Mesjasz przychodzi i On nie wyzwoli was spod władzy Rzymu, ale wyzwoli was z mocy grzechu.
And something new is coming. The Messiah is now coming. He's not going to deliver you from the Romans. He's going to deliver you from sin.
I On nie wprowadzi was do piękniejszej ziemi niż Kanaan, ale On wprowadzi was w niebiańskie życie na ziemi.
And he's not going to help you have a beautiful land better than the land of Canaan. He's going to lead you to a heavenly life on this earth.
Nie otrzymacie wiele bogactw tej ziemi z tym nowym poselstwem, ale otrzymacie bogactwo niebios.
You're not going to get much of this earth with this new message, but you're going to get all of heaven.
W tym sensie był największym z proroków.
In that sense, he was the greatest prophet of all.
Także Jezus powiedział więcej niż prorok.
And that's why he said, he's more than a prophet, one who's going to prepare the way before me.
On przygotował dla mnie drogę. I w wierszu 11 Jezus dodaje, spośród tych, którzy wyszli z łona kobiet, nie było większego niż Jan Chrzciciel, ale najmniejszy w Królestwie Niebios jest większy niż on.
And he goes on to say in verse 11, truly I say to you, among those who are born of women, there has not arisen anyone greater than John the Baptist, but the one who's least in the kingdom of heaven is greater than he.
To jest niesamowite stwierdzenie. My, którzy należymy do Królestwa Niebios, jesteśmy więksi niż Jan Chrzciciel.
That's an amazing statement. We who belong to the kingdom of heaven are greater than John the Baptist, have the potential to be greater than John the Baptist.
Mamy potencjał bycia większymi niż Jan Chrzciciel. To jest niezwykłe stwierdzenie. Jan Chrzciciel był największym ze starotestamentowych proroków, a my możemy być więksi niż on.
It's an amazing statement. John the Baptist was the greatest of the Old Testament prophets.
W jaki sposób?
And we can be greater even than him.
On mógł tylko powiedzieć: przygotujcie się, bo Królestwo Niebios się zbliża.
In what way?
Natomiast my możemy powiedzieć: Królestwo Boże przyszło, jest tutaj.
Because he could only say, get ready for the kingdom of heaven is near.
Możemy wejść do niego i prowadzić to niebiańskie życie.
Whereas we can say, the kingdom of heaven has come.
Tutaj i teraz.
It's right here.
Jan Chrzciciel nie mógł wprowadzić ludzi w to niebiańskie życie.
Now we can enter in and we can live this heavenly life right now.
On mógł tylko przygotować do tego drogę.
Whereas John the Baptist could not lead people into a heavenly life.
W ten sposób nasza służba jest większa od jego, ponieważ on mówił: Chrystus nadchodzi, a my mówimy: Chrystus przyszedł, umarł, zmartwychwstał, wstąpił do niebios i może zamieszkać w twoim życiu, wypełnić cię swoim świętym duchem i możesz prowadzić nowe, chwalebne życie.
He could only prepare the way. And that is the way in which we have a greater ministry than even him, because he could only say Christ is coming. And now we say Christ has come, risen, ascended, and you can receive him into your life. You can receive the Holy Spirit into your life and into a glorious new life.
To jest nasze poselstwo. Ponadto Jan doświadczał obecności Ducha Świętego nad swoim życiem, a my możemy doświadczać obecności Ducha Świętego w nas.
This is what we preach. And also, John the Baptist had the Spirit upon him, whereas we can have the Spirit within us.
Nie tylko nad nami, Jak każdy prorok Starego Testamentu, łącznie z Janem Chrzcicielem, ale wewnątrz nas.
Not On top of us, like every Old Covenant prophet, including John the Baptist, on but within us.
I to jest fundamentalna różnica pomiędzy Starym Przymierzem a Nowym Przymierzem.
This is a very fundamental difference between the Old Covenant and the New Covenant.
Jeśli jesteś zainteresowany tylko służbą, to wystarczy ci Duch Święty, który spoczywa na tobie.
If you are only interested in ministry, then you need the Spirit upon us. The Old Testament people had a tremendous ministry with the Spirit upon them.
Ludzie w Starym Testamencie mieli niezwykłą służbę, gdy Duch Święty zstępował na nich, ale On nie zmieniał ich wewnętrznego życia.
But he didn't change their inner life. Samson blessed Israel in many ways, but his inner life was full of lust.
Samson ubłogosławił Izrael na wiele sposobów, ale jego wewnętrzne życie było pełne złej pożądliwości.
Even David delivered Israel from many of its enemies, but he was defeated within his life by sexual lust.
Nawet Dawid wyratował Izrael od wielu wrogów, ale we własnym życiu był pokonany przez pożądliwości seksualne. I to nie powinno mieć miejsca w życiu żadnego Bożego sługi w Nowym Przymierzu.
That's not to be true of any servant of God in the New Covenant. When you hear of a preacher today falling into adultery or some other sin, he's living like an Old Testament person, even if he's been a blessing to millions.
Kiedy słyszymy dzisiaj o kaznodziejach, którzy popadają w cudzołóstwo czy jakiś inny grzech, to widzimy kogoś, kto żyje jakby w Starym Testamencie, chociaż może być błogosławieństwem dla milionów, tak jak starotestamentowi prorocy byli błogosławieństwem dla wielu, wielu ludzi, ale Duch Święty nie był w nich.
A lot of people in the Old Testament, prophets were blessings to many, many people. The Spirit was not within them. So in that sense, we are greater than John the Baptist. It doesn't mean that every Christian is more wholehearted.
I w tym sensie możemy być więksi niż Jan Chrzciciel.
What it means is there's greater potential.
To nie oznacza, że każdy chrześcijanin jest bardziej gorliwy, ale oznacza, że ma dostęp do większego potencjału.
And like, for example, compare ourselves in the mathematical field.
Weźmy za ilustrację matematykę.
Because we have access to computers today, we can do calculations far better
Dzisiaj mamy dostęp do komputerów i możemy dokonywać matematycznych kalkulacji w wielkim stopniu z wielką prędkością w porównaniu z wielkimi matematykami, którzy żyli 100 lat temu.
than great mathematicians who lived 100 years ago. It doesn't mean that we are greater mathematicians than them. It means we have got greater resource.
To nie oznacza, że jesteśmy większymi matematykami niż oni byli, ale mamy większe możliwości.
And because we have greater resources, we can do some things which those great minds who lived 100 years ago could not do.
I dlatego, że mamy tak wielkie możliwości, możemy czynić rzeczy, których oni 100 lat temu nie byli w stanie zrobić. Jeśli porównamy się z Albertem Einsteinem, który był jednym z największych geniuszów XX wieku, możemy dzisiaj dokonywać obliczeń z większą prędkością niż on.
So if you compare yourself with Albert Einstein, one of the greatest geniuses of the 20th century, we can do calculations faster than him. Not because we are cleverer than him, but because we have certain access to certain gadgets like computers, which he didn't have access to.
Nie dlatego, że jesteśmy mądrzejsi niż on, ale dlatego, że mamy dostęp do gadżetów jak komputery, do których on nie miał dostępu.
It's in that way that he's saying the least in the kingdom of heaven can be greater than John the Baptist.
I w takim sensie Jezus mówi, że najmniejszy w Królestwie Niebios jest większy niż Jan Chrzciciel.
A little, little boy using a computer today can calculate things faster than the great scientist Albert Einstein.
Mały chłopiec z kalkulatorem w ręku może dokonywać większych matematycznych kalkulacji niż Albert Einstein.
And with the potential we have in the New Covenant, we can rise higher than John the Baptist in our inner life.
I potencjał, jaki mamy w Nowym Przymierzu, umożliwia nam wejście na wyższy poziom niż ten, na jaki mógł wejść Jan Chrzciciel, szczególnie w odniesieniu do naszego wewnętrznego życia, w odniesieniu do tych wątpliwości, które Jan posiadał, czy Jezus jest Mesjaszem, my możemy dojść do miejsca, w którym nie mamy żadnych wątpliwości, że Jezus jest Mesjaszem czy naszym Zbawicielem.
We, for example, in this particular matter of doubt as to Jesus Christ is the Messiah, we can come to a life where we never doubt whether Jesus is our Savior or not. Even if we are in prison for years. I mean, we know of great saints of God in many lands where they were persecuted for the faith.
Nawet jeśli znajdziemy się w więzieniu na wiele lat.
They were in prison for many years, 10, 15 years, but they never lost their faith.
Znamy historię wielu świętych na przestrzeni wieków, którzy Znaleźli się w więzieniu i byli tam przez wiele lat, 10-15 lat i nie stracili swojej wiary i nie zadawali takich pytań, jakie zadawał Jan Chrzciciel.
They never asked the type of question that John the Baptist are, it's not because they were greater, more wholehearted than John the Baptist. It's because they had the Holy Spirit within them. So this is the meaning of Matthew 11:11.
I to nie oznacza, że byli więksi czy gorliwsi od Jana Chrzciciela, ale różnica polega na tym, że Duch Święty mieszkał w nich.
And so we must not
I takie, wierzę, jest znaczenie Mateusza 11:11.
misuse this verse. We must not also come short of what God's expectation is in the new covenant.
Nie powinniśmy więc źle używać tego wiersza, ani umniejszać Bożym możliwościom działania w Nowym Przymierzu.
He wants every one of us to rise higher than John the Baptist in our inner life.
Bóg chce, aby każdy z nas wszedł na wyższy poziom wewnętrznego życia niż Jan Chrzciciel. Jakież to wyzwanie! Nie możemy sobie wyobrazić Jana Chrzciciela biegającego za kobietami czy za pieniędzmi.
What a challenge that is. We cannot imagine John the Baptist running after women or running after money.
A chrześcijanin, który twierdzi, że jest w Nowym Przymierzu, powinien być daleko z przodu i ponad tym.
And a Christian who claims to be under the new covenant should be way above that. And when they're not, they're sinking below even Old Covenant saints.
A jeśli tak nie jest, to schodzi do poziomu niższego niż starotestamentowi święci.
Foolish to say that we're in the new covenant when we live at a lower standard than people in the Old Covenant.
To jest głupota, gdy twierdzimy, że żyjemy w Nowym Przymierzu, a nasze życie jest na niższym poziomie niż życie świętych w Starym Przymierzu.
And he explains that in from the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffers violence, and violent men take it by force, because all the prophets in the law prophesied until John.
Jezus dalej to wyjaśnia, mówiąc, że aż dotąd Królestwo Niebios doznaje przemocy i porywają je ludzie, którzy przed niczym się nie wahają, bo wszyscy prorocy oraz prawo prorokowali aż do Jana.
He's saying John was the dividing line between Old Covenant and New Covenant.
I w ten sposób Jezus mówi, że Jan był tym prorokiem oddzielającym Stare Przymierze od Nowego.
The law and the prophets, which is the Old Testament and the Old Covenant, was right up to John. John marked that dividing line.
Prorocy oraz prawo reprezentują Stare Przymierze i oni prorokowali aż do Jana, który jest tym punktem zwrotnym, a od jego czasów głoszone jest Królestwo Niebios, nie Królestwo Ziemskie.
From that time onwards is the kingdom of heaven that's preached, not the kingdom of earth. If your mind is set on earthly things and that's what you're preaching is an earthly message of prosperity and healing, I want to say you are more than 2,000 years outdated.
Jeśli jesteś skupiony na ziemskich sprawach i głosisz ciągle o ziemskich sprawach, jak powodzenie czy uzdrowienie, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś zacofany ponad 2000 lat, bo to jest poselstwo Starego Testamentu z 28 rozdziału 5 Księgi Mojżeszowej.
That is an old covenant message from Deuteronomy 28. It is not the message of Ephesians 1:3, which says we are blessed with all spiritual blessings in the heavenly places.
To nie jest poselstwo listu do Efezjan 1:3, gdzie czytamy, że jesteśmy ubłogosławieni wszelkim błogosławieństwem duchowym niebios.
It is not the message of Ephesians 2, which says that we're seated with Christ in the heavenly places.
To nie jest poselstwo Efezjan 2 rozdziału, gdzie czytamy, że jesteśmy wraz z Chrystusem posadzeni w okręgach niebiańskich.
This is the message we're supposed to preach, the kingdom of heaven, which has already come. And one last thing we see here is Jesus said that the kingdom of heaven suffers violence, and violent men take it by force.
To jest poselstwo, które mamy głosić, o Królestwie Niebios, które nadeszło. I jeszcze jedna rzecz, którą tutaj musimy zauważyć, to to, że Królestwo Niebios doznaje przemocy.
Basically, Christians are people of peace. We don't fight with human beings. We concentrate on fighting the devil.
Gwałtownicy je porywają siłą.
The Old Testament saints fought with human beings, but not us.
Generalnie rzecz biorąc, chrześcijanie są ludźmi pokoju.
We fight with Satan.
Nie walczymy z ludźmi, ale koncentrujemy się na walce z diabłem.
And here we read, the kingdom of heaven suffers violence. What does that mean?
Święci Starego Testamentu walczyli często z innymi ludźmi, ale my nie.
Inward violence against Satan and against the flesh.
My walczymy z szatanem. Tutaj czytamy, że Królestwo Niebios doznaje przemocy.
The lust of the flesh.
Co to znaczy? To jest wewnętrzna przemoc wobec szatana i wobec ciała.
We fight with them. violently. This is the mark of those who are seeking the kingdom of heaven.
Walczymy z pożądliwością w naszym ciele. I jest to gwałtowna walka, która cechuje tych, którzy chcą wejść do Królestwa Niebios.
And these are the ones who get the kingdom of heaven.
Wielu ludzi nie posiada bogactw Bożego Królestwa, ponieważ wewnętrznie nie walczą z pożądliwością ciała i z szatanem, który próbuje ich doprowadzić do upadku.
Many people do not possess the riches of God's kingdom because inwardly they are not violent against the lusts in their flesh and against satanic attempts to tempt them to make them fall.
Pamiętajmy, że te słowa dotyczą ludzi, którzy walczą z całego serca.
Remember this, it's speaking about wholehearted people.
Królestwo Niebios jest zdobywane przez takich gwałtowników.
The kingdom of heaven is possessed by men of violence.
I to może być powód, dla którego niektórzy z was nie są uczestnikami Królestwa Bożego.
And this may be the reason some of you have not come into this heavenly life so far.
Nie jesteście ludźmi, którzy podejmujecie gwałtowną walkę z wewnętrznymi pożądliwościami.
You're not a person of violence in your inner life against your own lusts.
Nie macie takiej radykalnej postawy walki z szatanem, który kusi was na różne sposoby.
You're not a person who's radical in a violent attitude towards satanic temptations that come your way.
Niestety wielu chrześcijan jest gwałtownych w swoich wypowiedziach i zachowaniu wobec innych ludzi, często nawet wobec innych chrześcijan.
Unfortunately, many Christians are more violent in their speech and behavior towards other people, very often to other Christians. These people are old covenant people, or probably not even converted.
Zachowują się jak ludzie Starego Przymierza, a w wielu przypadkach w ogóle nie są nawróceni.
A new covenant person never is violent against a human being.
Nowotestamentowy wierzący nigdy nie jest wrogo nastawiony do drugiego człowieka.
Never. A person who fights with a wife or a husband is not a new covenant person at all.
Nigdy. Ktoś, kto walczy ze swoim mężem czy ze swoją żoną, nie jest członkiem Nowego Przymierza.
A new covenant person is one who does violence in his inner man to the lusts in his flesh and towards satanic temptation.
Człowiek w Nowym Przymierzu toczy walkę w swoim wnętrzu z pożądliwościami ciała i z szatańskimi pokusami.
Such people possess the kingdom. This is what the Lord is emphasizing here.
Tacy ludzie posiadają królestwo. I to nasz Pan tutaj podkreśla.
We'll continue this study in our next episode.
Będziemy kontynuowali następnym razem.